Siema, z tej strony Mikiloczek Games. <clears throat> No dzisiaj deathmatcha nagramy sobie. Tak po prostu luźne granie. Jeżeli będą lagi, to przepraszam. Wiecie, jak to jest z komputerem. Tak w ogóle brawo, nie? Spadłem z Silvera 2 do Silvera 1. Spoko, polecam. Nie wiem, czy nawet nagrywa. Aha, polecam. Właśnie o tym mówię, że są lagi. O, no super, 40 FPS, 50. W ogóle mam dwa liczniki FPS-ów i to jest... O, yes. Mam dwa liczniki FPS-ów i to jest trochę niepotrzebne. Ale dobra. No właśnie, jakie lagi są. Ta, na pewno. Dobra, brawo. <laughs> Jak ja lubię to robić. W ogóle trzecie miejsce, brawo. Twoja mama jest exactly. <laughs> Śmiechu, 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 śmiechu. Śmiechu, śmiechu. Ciii. Cichutko. O, nie ma. Nie ma. O. Cezar. Wtero jest. Nie lubię cię. Niektórzy mogą mnie nie rozumieć, co ja mówię. Bo ja gadam czasem bez sensu albo bardzo często. Ta, no właśnie, właśnie, jakie lagi. Okej, nie pytam, co to był za lag. Ta, z rewolwera pewnie. No ej, tak się nie robi.
Cichutko. Mówcie w filmach, czy ja mam pokazywać twarz, czy zrobić jakiś osobny kanał. Kurde, na gry. Nie wiem, mówcie mi. Bo spoko by było. Piszcie w komentarzach po prostu. Fuck. Tak jest, jak się gra za szybko po prostu. Jezu, jakie lagi. Chyba podczas nagrywania. Muszę coś odinstalować, ja nie wiem co. Lola nie odinstaluję, Goat Simulator nie odinstaluję, bo nie mogę. O CS to nawet nie myślę. Może wiecie. Wiecie, jak to jest. Wiecie, naprawdę. No super. A zabiję przynajmniej. Cicho. Jak ja mówię tak szybko, to znaczy ja mówię do nich. Patrzę na dwa liczniki FPS-ów, trochę bardziej ufam temu z CS-a, tu na dole. To na pewno. Oj, i jemu się nudzi, naprawdę. Którego on ma rangę? On jest na pierwszym miejscu. Szeregowy 162. Na pewno ma jakieś drugie konto. Mógłbym zablokować i po prostu ma drugie konto, bo to jest niemożliwe. Chociaż możliwe, możliwe, bo Izak naprawdę dobrze gra. No. Boże, zlamił. Nie. Boże, znowu ten sam typ. Dwa razy tego samego. No, no, no. Dobra, dziękuję. Ja podziękuję bardzo. Czy ktoś się chce przywitać z moją przyjaciółką bez skina? Z moim przyjacielem? No właśnie, wiedziałem. Ale lagi. On jest dobry, on jest dobry. A zabili go.
<laughs> Z jak ja lubię wkurzać. W ogóle dzisiaj grałem z kolegą. Na tej mapie właśnie, na Mirage. A. No nie wiem skąd. Jolo. Może trochę głupi jestem, że ja tak robię. Zostawiam owieczkę taką biedną. W ogóle ten, ale... Boże. Ja mam słuchawki nowe. I są dosyć dobre. Ja gram na słuch bardzo teraz. Zacząłem. Słyszę wszystko dosłownie. <laughs> Jest! Ta, ta, ta. Ile? Hehe. Hehe. Śmiech dziecka. O Jezu. Jaką koksi, pań. Zaraz koniec. Sekundę. 7 minut. No to w miarę. <laughs> No i tak fajnie. Mój komputer to bardzo, on ogólnie lepiej chodzi, ale wiecie, jak to jest. No, dobra. Halo, dzień dobry. Coś mnie ominęło? Podejrzewam, że nie. No, spróbuję na noże i na USP grać. <laughs> Musiałem. <laughs> Jeszcze. Jezu, jakbym achievementa dostał. Bez sensu było. Jezu, jeszcze headshot. Jaki ja chamski jestem, bez kitu. Dobra. Tak. No. No, halo, 2 punkty. Choćby kurczaki zabić, żeby 200 wbić. Choćby, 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 chodź! Moja owieczko, ty jedna znowu mnie zabił. Lol. Halo, gdzie jest kurczak? Gdzie? Aha, a ja wiem, gdzie oni są. Już ich tam nie ma, prawda? Jak się skończy deathmatch, to ja kończę nagrywanie, kurde. Dla niektórych może to być męczarnie, po prostu tak ze mną tu siedzieć i słuchać, jak ja Gadam. No co? Nie będzie. Nie mam szans, chociaż. No nie, Boże, zabrał mi killa. O, ty zła osoba. Tak, moja szansa. Nie. Tak, na pewno zrobię no-scope'a. W takiej sytuacji. Czyżby. Lecę szybko na nożu. Z USP. No. No serio. No. Moja szansa. Wieczko. Nie, nie. To jest niemożliwe. Dobra. Ja dziękuję wszystkim za oglądanie. No. No. <laughs> Jakie hasło.